Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. I pierwszy tydzień wisielec, dziesiątka denarów. Proszę. A i tak się martwią panny. Mają tyle denarów, a się martwią. No jeszcze może by potrzebowały więcej. Zaraz zobaczymy. O, szczęście. Bardzo ładnie. Potem mamy siódemkę kielichów. Ósemka buław. Dwójka mieczy. No całkiem dobrze się wiedzie, a panny się martwią ciągle. Hmm. Kapłan. Trójka mieczy. Gwiazda. I znowu, ojej, no i dziś ciągle się te panny martwią tutaj. Tym razem nie ma, że pracują, tylko że się martwią. Co nie znaczy, że mają nie pracować, bo jednak te pieniądze za coś są. No dobrze, to teraz... Ym, to teraz, teraz, teraz jeszcze ta końcówka, tak? Miała być jeszcze końcówka, tu miała być. Tylko miejsce na nią musi być. I największa radość w całym miesiącu. Dobrze, rozpoczynamy. No już teraz zasłoniłam trochę, ale chyba jednak odsłonię. Od wisielca rozpoczynamy. No to takie się wydaje smętna energia, ale to jest du- dużo wskazówek jest, właściwie jedna, ale można ją na różne sposoby omawiać. Ta wskazówka polega na tym, że wy tu niewłaściwie na coś patrzycie, na jakąś sytuację, przede wszystkim na swoją sytuację, w której się znaleźliście, jakoś niewłaściwie patrzycie. No tutaj też jest czas czekania, co prawda, jest być może na te pieniądze właśnie, co tu się później pojawiają, lub na coś innego, ale prawdopodobnie chyba jednak na te pieniądze, chociaż to nie jedyne, co się tu fajnego pojawia, bo tam mówiłam, że jest szczęście jeszcze w drugim tygodniu. No ale tu na razie jest ten czas czekania i no i to, to jest właśnie ten czas, który warto wykorzystać na przemyślenia, na zastanowienie się i na inne spojrzenie, na inny ogląd sytuacji. Bo w rzeczywistości ta sytuacja wygląda, wasza sytuacja wygląda zupełnie inaczej niż wy to myślicie. Jest to karta, która mówi o nabywaniu mądrości, ale właśnie przez co? No właśnie przez to, że y, możecie tutaj patrzeć z różnych punktów widzenia, nie tylko z jednego punktu widzenia, jak do tej pory patrzyliście, ale z różnych punktów widzenia, nawet z punktu widzenia innych osób, czy z innej perspektywy, z wyższej perspektywy, może, może tutaj no, zawężacie sobie po prostu pole widzenia.
I dlatego nie widzicie potencjałów, które są, a co chwilę się pokazują, bo tu potencjał w materii, czyli jakieś spełnienie w materii, tam potencjał szczęścia i, i tu cała masa, jeszcze to jest też fajne, tutaj ta ósemka buław i tu gwiazda na końcu się pokazuje, to też powiem, bo żeby się panny nie załamały, że tu co chwilę jakieś miecze, ale te miecze to są wasze myśli, to wy macie je zmienić, a nie ktoś inny, tu nikt, żadna wróżka wam tego nie może zmienić, ani nikt też inny. Więc jak spojrzycie z innego punktu widzenia, zobaczę, zobaczycie o wiele więcej. Jeżeli nie, na przykład nie widzicie wyjścia z sytuacji, no to poprzez spojrzenie z innej perspektywy możecie zobaczyć. Możecie też zobaczyć, co jest naprawdę ważne, bo może tutaj wy się skupiacie na czymś, co jest kompletnie nieważne. Być może jest to jakaś przeszkoda czy coś, ale to nie jest aż tak istotne, żeby się tym przejmować, a wy się tu dużo przejmujecie, no wybitnie. Bo jeszcze dwójka mieczy jest, jeszcze tutaj ósemka mieczy, no wybitnie, w tym miesiącu dużo się tu przejmujecie czymś. Zamartwiacie się być może o przyszłość, no bo o przyszłość najwięcej ludzi się zamartwia najczęściej, ale tutaj no to są ograniczenia, które wynikają z waszego myślenia, a myśli zawsze można zmienić. Jeszcze o tym nieraz tu pewnie będę mówić, bo jest ta ósemka mieczy tu jeszcze na końcu. Więc jeszcze raz, reasumując, trzeba patrzeć z innej perspektywy, z wyższej perspektywy lub szerszej, rozejrzeć się bardziej, żeby więcej zobaczyć potencjałów i więcej też pozytywów, bo wy to tak jakbyście nie widzieli tych pozytywów, mimo że one są, bo się bardzo szybko pojawiają jakieś pieniądze, czy jakaś wartość innego rodzaju, może być to wartość związana z mieszkaniem, czyli może coś do mieszkania sobie kupicie, a może jakiś spadek, może jakieś jeszcze inne pieniądze, jakieś czy dodatkowe, czy pieniądze zarobione w pracy. Coś jeszcze. Może to być coś takiego, że na przykład y, zrobicie sobie remont w mieszkaniu, dzięki temu wasze mieszkanie zyska na wartości, lub zakupicie jakieś urządzenie czy maszyny, no maszyny, <laughs> to tak ciągle patrzę na, na klimatyzację, bo ja nawet zimą korzystam, dlatego że dogrzewać można też klimatyzacją, więc tu ta klimatyzacja mi się tu tak kojarzy, ale to jak ktoś nie potrzebuje, to nie musi tego kupować, może sobie kupić nową lodówkę, czy nową pralkę, czy nowy komputer na przykład. Chodzi o to, że tu jest coś, co ma wartość i to jest przy was, to jest przy was, czyli wy to macie. To zamartwianie się takie jest na wyrost, bo faktycznie no, co chwilę jest coś fajnego, a wy co chwilę się martwicie. No i z tego martwienia to aż głowa was boli, aż tu musicie się położyć do łóżka, bo aż jesteście zmęczeni I, i tacy umartwieni, no sami się umartwiacie, po prostu sami. Poprzez czarnowictwo, poprzez takie negatywne myślenie. Trzeba by przede wszystkim zmienić programy umysłu, to już nieraz mówiłam, już przypomnę, bo są dwie takie, w sumie trzy nawet takie karty. Jeszcze ta trójka mieczy, jakby było mało mieczy, no to jeszcze trójka mieczy doszła. Nie wiem czemu tyle tych mieczy tu, ale to po prostu trzeba popracować, zmienić programy umysłu. Tak jak w komputerze się zmienia programy, można wyrzucić te stare, bezużyteczne i sobie zrobić miejsce na nowe, lepsze. No i tak samo w, w umyśle można sobie te programy czy zmienić, czy zmodyfikować. Zamiast myśleć, oj, nie pójdzie ujechać, albo tam na przykład coś się nie uda, coś się nie uda, albo nie będę mógł tego zrobić, czy nie będę mogła tego zrobić, bo coś tam, coś tam, no to odwrotnie, trzeba po prostu odwrotnie. No Wisielec właśnie o tym mówi, że trzeba odwrotnie. Czyli zamiast mówić nie dam rady, no to się mówi pewnie, że dam radę. <laughs> Tak się mówi. No więc yy, z dziesiątką monet już tu mówiłam. No to może być też zapuszczanie korzeni, czyli na przykład możecie wynająć mieszkanie, jeżeli kogoś nie stać na kupno. Ale niektórzy mogą też i kupić, jeżeli stare, stare mieszkanie sprzedali, mogą nowe kupić, przykładowo. Czy tam domek, czy coś, czy na raty, no różnie to. Chociaż z tymi kredytami to ja bym raczej nie zachęcała, ale ja bym tu po prostu chciała zwrócić uwagę, że jest to jakaś wartość i trzeba ją docenić, trzeba ją w ogóle zauważyć, korzystać z niej. To jest jeszcze to, bo ludzie mają różne wartościowe rzeczy, no od mieszkania począwszy, na, na urządzeniach skończywszy, ale albo nie doceniają, albo nie korzystają z tych rzeczy. No różnie bywa, więc tutaj warto docenić, skorzystać. Cóż jeszcze, no ta karta w ogóle mówi o dobrobycie, czyli jest tu jakiś dobrobyt, jakaś forma dobrobytu. Ja nie mówię, że macie wszystko, no bo w zasadzie nikt nie ma wszystkiego, ale jest tu jakaś forma dobrobytu. Yy, może być też nowy biznes, dobrze, czy, czy stary biznes, ale całkiem dobrze prosperujący. Może to być także tworzenie cennych dzieł, na przykład dzieł sztuki czy rzemiosła, jeżeli ktoś ma taki talent. Bo tutaj chodzi o stworzenie czegoś trwałego, co będzie służyło nie tylko wam, ale także waszym bliskim, czy to rodzinie, czy komukolwiek. No, to jest coś, coś cennego, bardziej trwałego. Czyli nie chodzi o zakup chleba czy, czy maślanki, tylko chodzi o zakup lub korzystanie z czegoś, co ma wartość <clears throat> taką długo, długo na, na dłuższy czas, o tak bym powiedziała. Bezpieczeństwo finansowe jest, czyli czym wy się martwicie, no nie wiem, może o zdrowie, może o Może o jakąś osobę, może o jakąś osobę, no o różne rzeczy można się martwić w sumie. Więc już tu nie będę zgadywać, o co wy się martwicie, ale martwicie się tak na wyrost, na, tak do przodu, po prostu na zapas. I tutaj chodzi o to, żeby uspokoić się. No tu jest ta karta, która mówi, że tu macie możliwość uspokojenia się, zregenerowania sił i trzeba by to zrobić, no bo faktycznie jakieś tu przychodzi zmęczenie, czy ból głowy, czy czegoś. Trzeba by zregenerować te siły, wyspać się lepiej przede wszystkim, no i o dietę zdrową zadbać, bo od tego, co my jemy, bardzo wiele zależy, a już przede wszystkim nasze zdrowie właśnie. Więc to jest to, już tu nie, nie będę tutaj dekalogu całego na temat jedzenia, ale to tyle, myślę, wystarczy zadbać o siebie po prostu tutaj, o swój komfort też. O, od razu powiem o swój komfort, bo tutaj y, może y, jakąś coś na uspokojenie, ale nie mówię o tabletkach. Może, może muzyka spokojna, może mm, takie wyciszenie, czyli no, przebywanie z dala od tłumu, to też może y, uspokoić i z, pomóc zregenerować siły. Dobrze, to przechodzimy do tego, co najlepsze. No już tam nie ma co, nie ma co tutaj biadolić. Pełne zadowolenie tu jest, czyli jak już się uspokoicie, wyciszycie, zregenerujecie siły, wyśpicie się, tu macie pełne zadowolenie, czyli coś tu się wam uda, jakieś szczęśliwe wydarzenie może nastąpić. Jest tutaj tęcza, czyli no wszystkie barwy, jakich potrzebujecie do szczęścia tutaj macie. No ja nie mówię, że to będzie zawsze, no bo wy co chwilę się martwicie, no to nie może być to zawsze. Skoro co chwilę się martwicie, w każdym tygodniu praktycznie, to wy zawsze nie będziecie mieli tak wysokich wibracji, ale to dlatego, że sami sobie to zaniżacie. No też, też to znam z autopsji oczywiście, ale no informacja by była taka, żeby utrzymać te wibracje jak najdłużej. Tu na razie wam się udaje, do ósemki buław aż bardzo wam się udaje utrzymać wysokie wibracje, dzięki temu te okoliczności zewnętrzne tutaj też są sprzyjające, a i tutaj jakieś szczęście się wydarza. Coś, co powoduje zadowolenie, ale jest to, wynika to przede wszystkim z waszych wibracji, czyli ten spokój wewnętrzny, nad którym tu pracujecie, to tutaj promieniuje i, i też daje te, ko- te korzyści, rozliczne korzyści, takie jak szczęście, harmonia, na przykład w związku, czy w rodzinie, czy zgoda, jeżeli wcześniej była niezgoda, to tu zgoda, współpraca harmonijna, dogadywanie się, także poczucie bezpieczeństwa, czy jakiekolwiek w ogóle spełnienie, no bo może to być spełnienie marzenia, może być spełnienie, yy, spełnienie w czymkolwiek, w jakiejkolwiek dziedzinie, chociaż najbardziej uczuciowo tu wygląda. Zresztą tu na końcu już jest jeszcze taka karta, więc tutaj może być w uczuciach to spełnienie jak najbardziej. Yy, cóż jeszcze? Yy, No tutaj teraz jeszcze o docenianiu bym też musiała powiedzieć, bo niektórzy mają szczęście, a w ogóle go nie doceniają. To tak samo, tak samo jak tutaj z tymi pieniędzmi, tak? Niektórzy mają dobrobyt, a nie doceniają, bo im się wydaje, że powinni mieć lepszy samochód albo jeszcze tam coś innego lepszego i, i czy jeszcze lepszy komputer, czy tam, nie wiem, jakieś inne urządzenia. Nie doceniają tego, co mają, więc tu znowu będę też mówić, że im bardziej będziecie doceniać, tym, tym więcej to się będzie mnożyć ta energia, ta energia szczęścia. Dobrze, no to mamy szczęście załatwione. Idziemy do siódemki kielichów. No mnoży wam się faktycznie, w jakimś sensie wam się już mnoży tutaj widać, bo macie dużo możliwości wyboru, czyli pojawiają się nowe potencjały lub nowe pomysły. Jedno z drugim w sumie ma związek, bo jak są pomysły, to i potencjały są często, albo odwrotnie, jak są potencjały, to i pomysły się mnożą. To wszystko ze sobą oddziałuje, wszystkie energie ze sobą się łączą i właśnie się mnożą. I tu, tu bardzo ładnie widać, że się mnożą, ponieważ no, tych potencjałów jest naprawdę bardzo dużo, tylko y, jedyny problem to taki, że wszystkich naraz nie możecie zrealizować. Po drugie, nie wszystkie są tej samej wartości. I teraz chodzi o to, żeby wybrać takie, które dla was są najbardziej wartościowe, dla was, tylko i wyłącznie dla was. To, no chyba, że, że, że macie rodzinę, no to oczywiście pod kątem rodziny też trzeba patrzeć, bo to nie może być tak egoistycznie, że, że jeden się cieszy, drugi płacze. To wiadomo, ale tu chodzi o to, że trzeba słuchać głosu własnego serca. No to własne serce tu podpowie. Własne serce nie, po, nie pozwoli skrzywdzić kogoś z waszej rodziny na przykład. Więc to jak będziecie słuchać głosu serca, to wy wybierzecie to, co najlepsze. Właśnie dla was, a tym samym dla rodziny też będzie dobre. I teraz tu mamy tą ósemkę buław, już mówiłam chyba, że to jest ożywienie, takie sprzyjanie, sprzyjanie. No tu macie wysokie wibracje, tu całkiem też przyzwoicie, tylko musicie wybrać. No jest to jakaś decyzja, być może trudna dla niektórych, ale, ale potencjały są, więc jest dobrze. No i tu właśnie jest to sprzyjanie, czyli sprzyjające okoliczności zewnętrzne. Widać jasność, błękitne niebo widać, tak? Więc tutaj nie ma tej ciemności, co była tu jeszcze w pierwszym tygodniu. Nie ma tej ciemności, która tu się znowu owszem pojawia, no ale to jest kwestia wszystko myślenia, bo jeżeli myślimy w takich czarnych barwach, no to mamy na czarno dany moment. Oczywiście nie będzie to cały miesiąc taki na szczęście. Tu, tu już widać właśnie ten błękit nieba, ożywienie, wzrost kontaktów, yy, także informacje tutaj napływają do Was. Czyli jeżeli potrzebujecie jakiejś informacji do tego, by tam znowu coś, no właśnie, bo tutaj znowu jest to zatrzymanie, to też tu na ten temat zaraz powiem.
Potrzebujecie informacji, one napływają, napływają, trzeba korzystać, póki one są, bo nie, nie zawsze one są takie, jakie byśmy potrzebowali, więc tutaj warto korzystać z tych informacji i cóż, i płynąć, i płynąć, nie? W jakiejś talii miałam tutaj łódkę w, przy tej karcie, więc tu trzeba płynąć na fali, bo tu faktycznie sprzyjająca fala jest, sprzyjające wiatry, no i tylko, że teraz sprzyjanie kończy się poprzez wasze myśli znowu. Dzięki, a raczej z powodu waszych myśli znowu się tu zatrzymuje energia, dlatego że wy znowu czegoś nie widzicie, podobnie jak tu i tu. Nie widzicie znowu, po prostu przestajecie widzieć możliwości. Tu było takie fajne ożywienie, tu przestajecie widzieć te możliwości. Coś was tu blokuje, a tym czymś znowu są myśli po raz enty. No tak co chwilę o tych myślach muszę mówić, ponieważ no, takie karty tu akurat się pokazały. No przede wszystkim trzeba zdjąć opaskę z oczu. To taka symboliczna opaska oczywiście. Wiadomo, że nikt nie nosi <laughs> na oczach opaski, ale tutaj tak jest na tej karcie. To jest tak tu narysowane i tam jest też troszkę podobnie, że, że też tam nie widzieliście czegoś, a były, te wartości były i te możliwości różne, łącznie, włącznie ze szczęściem, one później przyszły. Czyli one już w potencjale, one już tu wcześniej można powiedzieć, że były nawet, tylko że wy ich nie widzieliście. W potencjale one już są, nawet teraz, chociaż jeszcze nie ma marca. Więc one w potencjale są, te dobre rzeczy, ale trzeba je jakoś dostrzegać, no trzeba coś, coś zrobić, żeby, żeby wyjść im na, naprzeciw, żeby wyjść im naprzeciw. No to tak jak mówię, zdjąć opaskę z oczu, czyli to wszystko, co wam tu blokuje, widzenie, myślenie, to wszystko odrzucić, no te stare myśli, te stare programy umysłu, które już są nieaktualne, a przede wszystkim są szkodliwe, bardzo wam tu przeszkadzają. No może trzeba się zbuntować przeciwko jakimś autorytetom, bo niestety, ale autorytety bywają różne. No z tymi autorytetami to jest tak, że nie zawsze muszą mieć rację. Wy macie mieć rację, tylko żeby to mogło nastąpić, no to po prostu trzeba inaczej myśleć. No trzeba zmienić te myśli. Czasem nawet o sto osiemdziesiąt stopni, no tu jest to też pokazane i tu. Dobrze, to już nie będę męczyć tymi myślami. Tu mamy tego kapłana, no ja tu mówiłam właśnie, że można się zbuntować przeciwko temu, co jest nam narzucone z góry, czyli jakieś poglądy na przykład, jakieś przekonania, bo to ma związek z tym, co wcześniej mówiłam, z tym czarnowictwem i z tym takim szkodliwym myśleniem. To nie tylko chodzi o pesymistyczne myślenie, ale w ogóle szkodliwe wszelkie myślenie, wszelkie programy umysłu szkodliwe. Więc to jest ta jedna sprawa, jeden aspekt. Drugi aspekt to jest taki, że tu może trzeba się doszkolić, bo tu czegoś nie wiecie, coś tu jest dla was niejasne, więc może trzeba się dowiedzieć, doszkolić, U kogoś, kto ma tę wiedzę, albo z internetu, no to już tam sposoby są różne, żeby się doszkolić, ale jest taka potrzeba, żeby się doszkolić. Cóż jeszcze? No, jest, ponieważ jest ta dziesiątka pucharów, to możliwość ślubu istnieje. Możliwość ślubu. To już mówię o czymś zupełnie innym. Teraz przedtem mówiłam o doszkoleniu się, teraz mówię o możliwości ślubu. Bo jest dziesiątka pucharów, jest ta osoba od serca przy was, jest. Tylko że troszkę niewesoło, bo tu jest trójka mieczy. No, pojawia się moment taki niewesoły, ale to nie musi być ze strony tej osoby wcale, to, to nie, nie jest powiedziane, z czyjej strony to się pojawi. W każdym razie jest, jest takie uczucie zranienia, czy, czy poczucie, że jest znowu jakiś problem, jakieś niedogadywanie się znowu po raz tam któryś, no bo to wcześniej też były takie sytuacje też jakieś problematyczne, jakiś impas tu widać, tak? Tu widać impas, tu poczucie zranienia lub, lub problem, którego też tak no nie bardzo umiecie rozwiązać, no ale gwiazda się pokazuje później, tak jak tam było zresztą, po dziewiątce mieczy było to szczęście, tak tutaj po trójce mieczy pokazuje się gwiazda. Zresztą trójka mieczy mówi o tym, że najczarniejsza godzina nadchodzi tuż przed świtem. Tuż przed świtem. Ten świt tu widać. A że wy się ciągle martwicie co pięć minut, no to już nie jest wina gwiazdy, ani nie jest wina nikogo, no po prostu myśl, myśli są szkodliwe. No są szkodliwe po raz enty. Król kielichów mówi o tym, że macie przy sobie jakąś osobę życzliwą lub, życzliwą lub kochającą, lub wspierającą, lub przyjaciela, przyjaciółkę. No bardzo, bardzo prawdopodobne, że to jest ktoś od serca, ponieważ no jest ta dziesiątka pucharów, czyli tutaj szczęście pojawiło się już wcześniej i gwiazda się też pojawiła. Gwiazda mówi o tym, że możecie spełniać swoje marzenia, macie się nie blokować, macie po prostu zaprzestać blokowania się własnymi myślami i przekonaniami, co jedno z drugim oczywiście jest związane. <clears throat> Ja mam chrypę, więc może być ciężko się wypowiedzieć, ale ja muszę to <laughs> powiedzieć, bo to gwiazda to jest bardzo dobra rzecz, bardzo dobra energia. Jest to potencjał, który mówi, że cuda mogą się zdarzać wszędzie, zawsze, tylko trzeba je dostrzegać. Trzeba przede wszystkim słuchać głosu serca, bo jak się nie słucha głosu serca, no to gwiazda nie ma jak ciebie naprowadzić. A jak słuchasz głosu serca, to gwiazda cię naprowadzi na, na właściwą ścieżkę, na tą ścieżkę, która jest przeznaczona dla, sie-, dla ciebie, ale nie chcę tu mówić o przeznaczeniu, że to jakieś fatum, że to musisz tam iść koniecznie. Po prostu yy, yy, głos twojego serca jest głosem twojej duszy, a twoja dusza no, w końcu jest twoja, więc nie, nie wyprowadzi cię na manowce. Więc ona cię tu poprowadzi tak, żeby było dobrze, żebyś z tą osobą kochającą tu mógł być szczęśliwy po raz kolejny, bo tam już